Ej, a pamiętasz tą?
Morrissey?
Obawiam się, że Ray nie będzie mógł uczestniczyć w zbiórce w przyszłym tygodniu.
Wyrzucili mnie ze szkoły!
Wyrzucacie go z powodu jakiegoś głupstwa nad kanałkiem?
Pani nic nie rozumie.
A co ty myślisz, co? Co ty myślisz, że ja miałam łatwe życie, tak? Że życie z twoim ojcem było łatwe. On też był chłopcem, który sprawiał kłopoty, tak? Był inny, był nienormalny, był taki jak ty.
Pani Marks, nie jesteśmy tutaj, aby osądzać, ale żeby pomóc, tak? Przecież on nie był sobą, kiedy gwałcił Paulinkę Peterson.
Do Londynu już odjechał?